Cześć wszystkim, dzień dobry. Biegały dwa radosne czworonogi wokół mnie i w sumie nie wiem, skąd się wzięły, bo nie ma właściciela. <laughs> Także poruszę dzisiaj temat tego, co napisał Kasper, jeden z widzów kanału, na temat Q and A z okazji stu subskrypcji. Przede wszystkim dziękuję wszystkim, którzy zasubskrybowali mój kanał. Myślę, że to ludzka przyzwoitość, jakieś takie, jakby to powiedzieć, savoir-vivre, powinien decydować o tym, że na początku powinienem podziękować wszystkim za to, że przyczynili się do tego, że ten kanał, że, że wybiło to sto subskrypcji. Zdaję sobie sprawę, że nie uderzając w żaden sposób w widzów, nie jestem osobą popularną na polskim YouTubie, więc nie spodziewam się dużego liczba py- dużej liczby pytań. Nie wiem szczerze, czy jakiekolwiek pytanie, na które mógłbym odpowiedzieć, będzie, bo nie wiem, ile osób ten film wyświetli. Po prostu. Mówię szczerze, wiem, że też niektórym może coś nie przypasować, też może zrozumieć to dwuznacznie. Ja po prostu mówię, że nie jestem popularną osobą, więc nie wiem, na ile tych pytań będzie. Jeśli będzie więcej niż cztery, na pewno zrobię coś w postaci Q and A, a jeśli będzie, będzie jedno, dwa, trzy pytania, to odpowiem na nie po prostu normalnie w formie, że omówię jakiś temat piłkarski, ale jeszcze wcześniej na te pytania wam odpowiem. No mówię, jeśli będzie tych pytań więcej, to zrobię to po prostu w formie jednego filmu. Tylko proszę bez komentarzy wulgarnych i takie, które... Wiem, że to jest, mówię, znowu ocena subiektywna, ale i że się powtarzam, ale na które nie będę w stanie odpowiedzieć, bo po prostu nie będę... No, będą po prostu głupie. Także no. I przechodzę prędko do tematu Lecha Poznań. Mm. Ja właśnie się roz- rozglądam. Samolot leci. Mam nadzieję, że mi nie zagłuszy dźwięku. Cięć wielkich nie będę robił, bo jest to krótki film. Lech awansował do Ligi Europy i przez to, że byłem cały czas zajęty swoimi sprawami, no to nie sfilmowałem dosyć tego ważnego wydarzenia dla polskiej piłki. Powrót po czterech latach do fazy grupowej europejskich pucharów. Po pięciu latach najlepszy współczynnik w sezonie. Mimo tego, co się teraz mówi, śmieje się z Lecha. Ocenię to tak, na pewno piłkarze Lecha muszą podpracować nad końcówkami spotkań, bo już trzy mecze z rzędu stracili gola w doliczonym czasie gry, co jest naprawdę osiągnięciem, to trzeba umieć. Nie zmienia to faktu, że zagrali świetne eliminacje w Ligi Europy. Ktoś powie, że to był obowiązek, ja się z tym nie do końca zgodzę, po tylu latach przerwy i po tylu latach posłuchy. E, zagrali super eliminację, to trzeba im oddać, ale teraz liczy się, teraz liczy się to, co teraz. To znaczy, przepraszam, to trzęsienie kamerą, liczy się to, e, jakie wyniki Lech osiągał w ostatnich tygodniach. I są one kijowe, zarówno w Lidze Europy, jak i w Ekstraklasie. I o ile w Lidze Europy mogę to wybaczyć, bo mierzymy się z naprawdę renomowanymi rywalami, takie mecze jak ze Standardem, ze Standardem Liège cenię, no to te wyniki w Ekstraklasie yy, dają też do myślenia, uważam, nie trenerowi, nie piłkarzom, nie tylko co do koncentracji, ale zarządowi Lecha. Popatrzmy, kogo mamy na środku obrony jako numer cztery. No Tomasz Dejewski, z całym szacunkiem, ale to nie jest piłkarz na Lecha Poznań. Yy, w momencie, kiedy on gra w Lidze Europy.
Jakaś tam renoma, renoma Lechowi skoczyła. To powinien być porządny stoper. Kto jest konkurentem dla Tiby i, mm, i Modera? Przeciągnę na lewą rękę, bo już mi cierpnie. Kto jest? No, nie ma konkurentów. Ktoś powie Dani Ramirez i Filip Marchwiński, ale to są dziesiątki. No nie, nie ma konkurentów. Jest Karlo Muchar. Co to za konkurent? Nawet dla Modera w fatalnej formie to to nie jest konkurent. No sorry. Przy tym jak Moder grał we wrześniu i październiku. Na początku października. Bo później ta forma zaczęła opadać. Piłkarze są eksploatowani, to i są efekty. I to uważam jako zdiagnozowanie przyczyn problemów Lecha. Przede wszystkim zarząd, który nie wyłożył pieniędzy na transfery z prawdziwej półki. Nie postawił na dwóch, trzech konkretnych piłkarzy, właśnie jeden na środku obrony, dwóch w środku pola do rotacji z Moderem i Tibą, żeby ta, żeby, żeby kibic Lecha drapał się za głowę, kto wystąpi w spotkaniu. Tego nie ma, jeśli chodzi o wiele pozycji. Nie ma szerokiej kadry. Oczywiście doceniam pozyskanie Budki, doceniam, doceniam to, że pozyskano na przykład Awada, który jest jakąś mm, alternatywą na skrzydło albo na atak. Natomiast no, Lech nie poszerzył kadry i widzimy tego efekty. E, ale jak mówię, nie rozumiem komentarzy takich gnojących trenera Żurawia, dopiero co był Bogiem, bo wywalczył awans do Ligi Europy, dopiero co był dobrym trenerem, który z chłopaków młodych i kilku obcokrajowców zrobił drużynę na wicemistrza Polski, a teraz próbuje się go gnoić. Polecam troszeczkę wziąć kubeł zimnej wody. Ja rozumiem krytyka za poszczególne mecze, ale wyzywanie go od tempaka, bo widzę, że to się w sieci coraz modniejsze staje, no nie, niemądre. Niemądre zachowanie. E, także uważam, że w przypadku Lecha najbardziej przyda się cierpliwość, e, dobre transfery zimą i czekać tylko na wiosnę. Zobaczymy, też będzie wiele od tego zależało, czy Jakub Moder zostanie w Poznaniu, czy też odejdzie do Brighton zimą, bo już się coraz bardziej mówi o tym, że jednak odejdzie zimą. Ja mam nadzieję, że on w, do końca roku zostanie i korzyść dla Lecha, i korzyść dla reprezentacji Polski, bo jest gwarancja, że będzie grał. Ktoś powie, może by grał w Premier League. Może tak, może nie. A może lepiej, żeby został do czerwca i później próbował w, tym, w tej, w tej Premier League grania regularnego. Dobra, panowie i panie, wszyscy widzowie kanału, jeszcze raz bardzo dziękuję za sto subskryp-, za sto subskrypcji. I mimo tych wszystkich przeciwności i zakłóceń udało nam się dobić do tej, do tej, do tej granicy trzech cyfr. Mam nadzieję, że kiedy zejdzie ze mnie więcej obowiązków, kiedy zejdą ze mnie te obowiązki, to będę mógł zająć się częściej kanale, kanałem. Ile tych dzisiaj przejęzyczeń, problemów. Sobie utrudniam to kręcenie filmu.
Właśnie, właśnie nie liczy się czasem to w życiu, żeby taka puenta na koniec, żeby mówić błyskotliwie, e, liczy się to, ile razy się podniesiesz. Będę kręcił te filmy e, i, i liczę, że ten kanał będzie parł w górę. Choćby wszyscy mówili, choćby wszyscy, choćby niektórzy mówili mi, że, e, że to, co robię, jest do kitu. Nie ma co się denerwować. Cześć wszystkim! Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Mam nadzieję, że niedługo, bo liczę na jakieś pytania pod filmem.